Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś przygotuję w bardzo prosty sposób cukinię. Zobaczcie, mam tutaj 4 cukinie, które poprzekrajam w takie wachlarze. Bardzo efektownie to wygląda, a cukinia jest smaczna i za chwilę do tego przygotujemy pyszny sos. Cukinię kroimy w ten sposób, zobaczcie. Nie przekrajamy całkiem. Tutaj troszeczkę tylko odetnę. Tutaj również. A może troszeczkę, o tak, o. Taki plastereczek. I teraz tak. Delikatnie kroimy w plastry. Zobaczcie, coś takiego. Robimy to ostrożnie, nie spiesząc się. Teraz w tą stronę. I będą takie słupeczki. Przekrajamy na pół. Wciskamy gdzieś ten nóż, tak, o. I hop. I zobaczcie, mamy takie słupeczki. Co się nie docięło, można poprawić. O, zobaczcie, coś takiego. I tak kroimy wszystkie. Ponacinaną cukinię rozkładamy i przyprawiamy solą i świeżo roztartym czarnym pieprzem. Przyprawione cukinie odkładam na talerz i bierzemy się za sos. Na tarce, na grubych oczkach ścieram ogórki konserwowe. 3 takie średnie wystarczą. Wetrę 3 ząbki czosnku. Jak ktoś nie ma tareczki, to przeciska przez praskę albo bardzo drobno sieka. Dobra. W drobną kostkę kroję jedną taką niewielką cebulę. Można użyć cebuli czerwonej. Trochę koperku.
Teraz dodajemy kilka łyżek jogurtu greckiego, niewielką ilość oliwy, sól i oczywiście świeżo roztarty czarny pieprz, jak już wspomniałem. No i dobra, sos mam zrobiony. Teraz bierzemy się za cukinię. Potrzebować będziemy mąkę, jajka. Może tak zrobimy. Do rozbitych jaj dodaję troszeczkę kurkumy. Chodzi o to, żeby wzmocnić kolor. Rozgrzewam patelnię, na którą wlewam trochę oleju i czekam, aż się rozgrzeje. I panierujemy cukinię najpierw w mące, ale tak dobrze, każdy słupeczek osobno. O tak. Rozdzielamy. Coś w tym stylu. Musimy wyciągnąć jak najwięcej wilgoci. I teraz w jajku. Jak ktoś się boi rączek pobrudzić, to robi to widelcem. I tak przygotowaną cukinię kładziemy na rozgrzany olej. I po chwili odwracamy na drugą stronę. O. Pamiętajmy, żeby smażyć na małym ogniu, żeby to nam się, wiecie, nie paliło. I po kilku minutach zdejmujemy z patelni. Zobaczcie, pięknie wyglądają, złoto na patelni. A teraz na talerzu. O. I kładę kolejne.
I tak wysmażamy do wyczerpania się zapasów. No i gotowe, możemy spróbować. Weźmiemy sobie dwie takie, zobaczcie. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie, bardzo apetycznie. I teraz do tego sos. Smacznego. Cukinia powinna być delikatna, pełna smaku i do tego ten koperkowo-ogórkowy sos. Słuchajcie, samą cukinię spróbuję, bo przypomina mi taką smażoną kanię w cieście. Niesamowicie smaczne to jest, słuchajcie. Wow. Cukinia jest delikatnie al dente. Wow. No a ja już się z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.